Beata Bartman, dzień dobry, witam Państwa. Dziś w interwencjach powrót do sporów o zagospodarowanie przestrzenne Rzeszowa. Ta sprawa w ciągu ostatnich lat wywołuje ogromne emocje na wielu rzeszowskich osiedlach, najczęściej w związku z planami budowy w sąsiedztwie już istniejących domów czy bloków nowych wieżowców i w związku z działalnością deweloperów. To tylko niektóre przykłady. Maj dwa tysiące osiemnastego roku, rzeszowskie osiedle Słocina.
Kwestia dróg dojazdowych. Aktualnie między piętnastą a siedemnastą stoją korki od obwodnicy Armii Krajowej do kościoła w Słocinie. Nie myśli nikt. Pozwolenia na budowy dostają deweloperzy praktycznie w pasie drogowym. Tam, gdzie można by było ewentualnie poszerzyć drogę, już nie ma możliwości. Wykorzystywano wszystkie pokręcone drogi, żeby tylko jak najbliżej i najwięcej wybudować.
Gdy kupowaliśmy domek, to w architekturze państwo powiedzieli, że nic nie powstanie na tela, te, terenach torfowych. W tej chwili tutaj za siatką obok deweloper ma powstać blok dziesięciopiętrowy, wieżowiec dalej i następny wieżowiec.
Luty dwa tysiące dziewiętnastego roku, rzeszowskie osiedle Zalesie, ulica Spacerowa.
dwadzieścia sześć metrów na samym szczycie. Proszę Państwa, to jest ściana, to jest zapora. Naprawdę.
Wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku, ulica Lewakowskiego, osiedle Krakowska Południe.
Ja się przede wszystkim boję ciemnego mieszkania. W tej chwili jest już bardzo ciemno, a wybudowanie osiemnastopiętrowego bloku po, oczywiście powiększy tą ciemność.
Przecież tu się te samochody już nie mieszczą w tej chwili. No po prostu to jest makabryczna historia. O, proszę się odwrócić i zobaczyć, jak tutaj się e, mieszka.
Proszę Państwa, żeby wszystko zrobić, by nie dopuścić do te, tego, by te bloki tu ten blok został wybudowany.
Październik dwa tysiące dziewiętnastego roku, osiedle Nowe Miasto.
Proszę sobie wyobrazić, każda klatka trzydzieści trzy mieszkania, dwanaście pięter.
Luty dwa tysiące dwudziestego roku, ponownie osiedle Nowe Miasto.
Ten olbrzym zasłoni wszystko w koło. I tak już nie ma miejsca w ogóle do życia, nie ma jak wyjechać, nie ma jak gdzie postawić samochodu.
Czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku, osiedle Drabinianka, ulica Grabskiego.
Droga była naprawiana już przez dewelopera kilkukrotnie. W chwili obecnej domagamy się przywrócenia stanu, który będzie bezpieczny, nie doraźnego podsypywania kamienia.
Jak widać, deweloper dąży do tego, żeby każdy metr działki zabudować i tam odległość pomiędzy tymi balkonami w nowej zabudowie, no to jest metr. Można sobie no, podawać wszystko przez te balkony.
Między innymi takie powtarzające się sytuacje spowodowały, że niezadowoleni z polityki przestrzennej mieszkańcy utworzyli porozumienie Razem dla Rzeszowa. Pierwszą inicjatywą była uchwała zobowiązująca prezydenta do upublicznienia informacji o planowanych inwestycjach budowlanych w mieście podczas sesji Rady Miasta. Ta uchwała na razie nie trafiła jeszcze na sesję. Teraz członkowie porozumienia przeprowadzili kwerendę miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Inspiracją był raport Najwyższej Izby Kontroli, który traktuje plany jako jedyne skuteczne narzędzie kształtowania ładu przestrzennego w mieście. A oto ich wnioski.
Połowa całkowitej powierzchni miasta znajduje się poza jakimikolwiek działaniami planowania miejscowego. Wśród tej drugiej połowy dotkniętej takimi działaniami szesnaście procent, czyli około dwa tysiące hektarów, to są plany opracowane, natomiast trzydzieści cztery procent, niewiele ponad cztery tysiące dwieście hektarów, są to plany wciąż pozostające w opracowaniu. Chcąc teraz ograniczyć te dane tylko i wyłącznie do kadencji obecnego prezydenta miasta, okazuje się, że za, je, że za czasu piast-, że przez te osiemnaście lat piastowania przez niego najwyższego urzędu w mieście opracowano około tysiąc siedemset hektarów planów miejscowych, co stanowi trzynaście i pół procent powierzchni miasta. Zakładany błąd naszej analizy to plus minus jeden procent. Jest to o tyle istotne, że według danych G U S-u ważnych na pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku Rzeszów z pokryciem powierzchni, yy, miasta planami miejscowymi zajmuje równym szesnaście przecinek osiem procent, zajmuje ostatnie miejsce wśród największych polskich, yy, miast ze stratą do pierwszego na tej liście Gdańska około pięćdziesiąt procent. Nie trafia do nas argument władz, że odpowiedzialnym za ten stan rzeczy jest tylko i wyłącznie rozwój terytorialny miasta i przyrost jego powierzchni prawie trzykrotny na przestrzeni tych kilkunastu minionych lat. Bowiem jak udowadniamy naszą analizą, biorąc pod uwagę pierwotny zasięg terytorialny Rzeszowa, to jest sprzed dwa tysiące szóstego roku, kiedy to włączono Słocinę i Załęże, ten współczynnik pokrycia powierzchni miasta planami jest niewiele większy i nie przekracza dwudziestu pięciu procent, co pozwala nam raptem wyprzedzić trzy miasta: Łódź, Kielce i Zieloną Górę.
Porozumienie Razem dla Rzeszowa powstało po to, aby walczyć z chaosem urbanistycznym w mieście. Skupia różnego rodzaju ruchy i stowarzyszenia z całego miasta Rzeszowa i przyłączane są do niego kolejne stowarzyszenia i ruchy, rady osiedli, bo widzą i coraz bardziej uświadamiają sobie, że ta przestrzeń po prostu w Rzeszowie jest źle zagospodarowana.
Biorąc pod uwagę plany opracowane, Musimy stwierdzić, że wśród typów zagospodarowania, że wśród typów zagospodarowania terenu budownictwo wielorodzinne, tak ekspansywne i tak mocno rozwijające się w ostatnim czasie w Rzeszowie, jest planistycznie przewidziane na powierzchni jedynie stu dwudziestu hektarów, co jest mniej jak jeden procent, co jest mniej jak jeden procent powierzchni, powierzchni miasta. Rodzą się zatem, rodzą się zatem pytania, skoro, jak udowadniamy naszą analizą, mieszkalnictwo wielorodzinne nie w oparciu o plany miejscowe urządza się w Rzeszowie, to tu z tego miejsca pytamy pana prezydenta, uprzejmie pytamy pana prezydenta, co zatem służy temu celowi? Otóż, drodzy państwo, nie ulega żadnej wątpliwości, że Rzeszowem rządzą wuzetki, tak krytykowane we wspomnianym już wcześniej raporcie za ich destrukcyjny wpływ na wygląd miasta i wygodę w nim y, życia. Bez prawnego powiązania z polityką przestrzenną gminy służą one nie dobru mieszkańców, ale satysfakcji ekonomicznej branży deweloperskiej, bo mają tę wątpliwą zaletę, że wydawane w ciszy urzędniczych gabinetów i bez uprawomacniane bez zbędnego rozgłosu umożliwiają wycisnąć z terenu inwestycyjnego możliwie największą powierzchnię użytkową mieszkań, tak zwanego P U M u, bez zbytniej dbałości o to, co znajduje się wokół takiego terenu. Najlepszym tego przykładem w Rzeszowie są tereny tu, nad rzeką Wisłok.
W dwa tysiące ósmym roku Rada Miasta Rzeszowa wydała tutaj dla tych terenów uchwałę z prośbą o sporządzenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Przez trzynaście lat nie powstał tutaj plan, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a teraz miasto wydało wuzetki na budowę w tym miejscu pięciu bloków dziesięciopiętrowych wzdłuż ulicy Kwiatkowskiego na Żwirowni, a z drugiej strony od strony Wisłoka na dwa bloki po dwadzieścia osiem metrów. Na tych terenach powinno być punkty usługowo-rekreacyjne, restauracje, kawiarnie, gdzie ludzie powinni się spotykać, spędzać czas.
Przenieś swoje raty do P K O Banku Polskiego. Umów wideorozmowę lub zadzwoń do pracownika banku. Poczuj, jak lekka może być rata. R R S O dziesięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Otwarty parking dla wszystkich mieszkańców, a zabudowuje się teren blokami.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie jest parking publiczny dla mieszkańców Rzeszowa, przeznaczony dla użytkowników placu zabaw. Oczywiście dla tych, którzy korzystają ze żwirowni, jak w lecie, tak, tak i w zimie. Ten parking jest teraz pusty, ale w przyszłym roku to się zmieni, ponieważ jedną decyzją urzędnicy miejscy postanowili, że ten, to ten parking, to miejsce, w którym się znajdujemy, będzie zajęte dla prywatnych samochodów. Otóż to w warunkach zabudowy, które mam przed sobą, jest zapis, że istnieje możliwość lokalizowania miejsc parkingowych na, sąsied- na sąsiednim terenie do tego, który znajduje się przy samym zalewie. To znaczy, że mieszkańcy, którzy będą kupować mieszkania w bloku, który się buduje tam przy samym zalewie, będą mogli korzystać z tego terenu jako swoje prywatne miejsca parkingowe. I więc ten teren będzie po prostu zajęty i nie będą mogli z niego korzystać e, użytkownicy żwirowni i placu zabaw. Jest to chyba pierwsza decyzja Urzędu Miasta wydawana właśnie w taki sposób, że teren należący do ogółu wszystkich mieszkańców będzie przeznaczony na parkowanie samochodów prywatnych. To znaczy, że miasto sprzyja inwestorom, to znaczy, że miasto sprzyja deweloperom, a nie patrzy na dobro mieszkańców.
Ostatnim elementem naszej analizy, którym też nie ukrywamy, wzbudził największe nasze rozczarowanie, była charakterystyka planów, ale tych ciągle pozostających w opracowaniu, głównie ze względu na czas niezbędny do ich przygotowania. Proszę sobie wyobrazić, że ponad dwa i pół tysiąca hektarów powierzchni miasta planów miejscowych znajduje się w opracowaniu ponad dziesięć i więcej lat, a w przypadku trzystu pięćdziesięciu dwóch hektarów jest to piętnaście lat i więcej. Są to dla na, są to dla dane dla nas kompletnie niezrozumiałe, albowiem średnia czasu wykonania dla planów już opracowanych w przypadku Rzeszowa wynosi niewiele ponad trzy lata. Po raz kolejny cisną się, cisną się nam na usta pytania do pana prezydenta o powody tak długiego procedowania i kwestie zaniedbań z tym związanych.
Pandemia sprawiła, że liczba decyzji budowlanych i pozwoleń na budowę w Rzeszowie zmniejszyła się o dwadzieścia procent w stosunku do ubiegłego roku. Miasto zachęca do inwestowania. Przeciwnikom wysokiego budownictwa prezydent Tadeusz Ferenc niezmiennie odpowiada: miasto musi się rozwijać. Dwa miesiące temu rozmawiano o tym na spotkaniu w ratuszu. Ten kierunek poparł przedstawiciel Unii Metropolii Polskich, a dyrektor Wydziału Architektury zapewniał wówczas, że w Rzeszowie buduje się z poszanowaniem interesów wszystkich mieszkańców.
Też nie może nam przesłaniać jak głos mniejszości czy małej grupy mieszkańców. Tutaj jest trudna decyzja na poziomie władz miasta odnośnie kolejnych inwestycji, czy miejsc na inwestycje, czy przygotowania miejsc na inwestycje.
Generalnie żadna inwestycja w Rzeszowie, która uzyskała zezwolenie na budowę w ciągu ostatnich trzydziestu lat, bo takie badałem, nie była niezgodna z wymogami, z minimalnymi wymogami polskiego prawa budowlanego, a nawet znacznie więcej terenu przeznaczała na tereny rekreacyjne, zielone czy biologicznie czynne.
Czy mimo tych zapewnień w sytuacji, gdy nie wszyscy są przekonani, że planowanie odbywa się w wystarczającym wymiarze i tempie, jest szansa na zmianę? Oto komentarz miasta i opinia o rzeszowskim planowaniu przestrzennym jednego z rzeszowskich architektów.
Pani dyrektor, jak pani skomentuje te analizy przeprowadzone przez Porozumienie Razem dla Rzeszowa?
Ja powiem, że znam je tylko z przekazów medialnych, ponieważ nie miałam przyjemności spotkać Państwa właśnie w tej sprawie. A powiem tylko tyle, że my, robiąc w tej chwili studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania miasta Rzeszowa, bardzo dokładnie analizujemy różne rzeczy, w tym również pokrycie miejscowymi planami. I powiem w ten sposób, że bardzo mylnym jest, kiedy bierze się do granic miasta, ile to w granicach miasta powstaje planów. Bo są takie miejsca w każdym mieście, w tym również i w Rzeszowie, że nigdy tam planów nie będzie, chociażby pola, łąki, lasy, wody. Zatem, kiedy odejmie się właśnie te tereny, na których planów nie będzie, to wychodzi bardzo no dokładnie, że tych pokrycie na dzień dzisiejszy miejscowymi planami w mieście Rzeszowie to jest dwadzieścia pięć procent. A zatem nie siedemnaście przecinek ileś, tyle ile do granic miasta. To jest jedna rzecz. Poza tym trzeba pamiętać, że miejscowe plany nie są całym lekiem na całe zło w przestrzeni miasta. Poza tym plany miejscowe to są konkretne koszty, które wypłacane są z budżetu miasta. I ja myślę, że tutaj prezydent miasta podjął znakomitą decyzję, a radni przegłosowali przystąpienie do uchwalenia nowej edycji studium, studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania miasta Rzeszowa. W tej chwili w biurze trwają bardzo, bardzo duże prace związane z analizą. Do końca tego roku postawiliśmy sobie taki cel, żeby przeanalizować uwarunkowania, tak to się mówi w fachowej literaturze. Zatem mierzymy, ważymy, patrzymy, rysujemy, tworzymy bazę danych, tak aby w przyszłym roku już zająć się kierunkami. A zaraz na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku chcemy przedłożyć, prezydent chce przedłożyć Radzie Miasta do uchwalenia studium, czyli kierunkowy dokument, który będzie wyznaczał nowe trendy, nowe możliwości również miasta wskazywał.
To nie zależy od, do końca od woli samego miasta czy samorządu, tylko od tego, że prawo jest jakie jest, że mamy ustawę o zamówieniach publicznych. To wszystko powoduje, że plany miejscowe w Polsce no, niestety pozostawiają wiele do życzenia. Z tego powodu przyroda nie znosi próżni. E, pojawił się tak, pojawiła się taka proteza, którą są decyzje o warunkach zabudowy i ona w Polsce zagościła, wydaje się, na stałe. Natomiast to my musimy mieć świadomość, że to jest tylko proteza. Tak?
I dopóki plany miejscowe nie będą robione nie na zasadzie malowania kolorowych plamek na mapie, tylko na zasadzie tworzenia rzeczywistej koncepcji architektury, funkcji, myślenia o tym, jak to zmienia klimat, jak ludzie mają się w tej przestrzeni zachowywać, ilu ma ich być, jaki ma to wpływ na komunikację, na, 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 na wody opadowe, w ogóle na całe, na, na całe nasze środowisko, to te, to te plany po prostu będą bezsensowne i deweloperzy, którzy te plany dostaną, no będą zgrzytać zębami, architekci również. To jest problem, to jest problem. My powinniśmy w Rzeszowie zacząć plany robić mądrze, patrzeć na to, jak to się robi w Gdańsku, w Gdyni, w Katowicach, we Wrocławiu, bo takie kazusy są. Powstają koncepcje, bardzo często w wyniku prywatnych konkursów i dopiero te koncepcje są dyskutowane w mieście, w oparciu o te koncepcje powstają zmiany studium i zmiany planu miejscowego.
Zdaniem członków porozumienia powstające studium, o którym mówiła pani dyrektor, nie jest aktem prawa lokalnego i bez uchwalonych na jego podstawie planów miejscowych nic nie znaczy. Nie wszystkie wątki tego problemu zmieściły się w dzisiejszym odcinku interwencji, dlatego wrócę do tego tematu w jednym z kolejnych programów. Między innymi do niekończących się sporów o zagospodarowanie przestrzenne osiedla Zalesie, a dokładnie ulicy Spacerowej. Już teraz zapraszam. Do zobaczenia.